Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na dzisiejszy tarot. Dzisiaj mamy wtorek, 6 kwietnia. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 6 kwietnia. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Wtorek, 6 kwietnia. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Wtorek, 6 kwietnia. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Oczywiście standardowo zaczynamy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, w dniu dzisiejszym, kochani, możecie mieć kontakt z kobietą pracującą w bankowości. Tak więc to jest to bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju prośby, na przykład składanie jakichś wniosków o kredyt. Jeżeli na przykład jesteście osobami, które szukają pracy, to też jest to bardzo dobry dzień na składanie CV, na umawianie się na rozmowy kwalifikacyjne. Jeżeli na przykład macie ochotę poprosić swojego przełożonego o podwyżkę, to też jest bardzo dobry dzień. Jeżeli jesteście na przykład osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym jest szansa na poznanie kobiety dobrze sytuowanej. Jest to też bardzo dobry dzień na inwestowanie w siebie. Tak więc jeżeli planujecie kupić sobie coś droższego, to jak najbardziej. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, też dzisiejszy dzień będzie bardzo sympatycznym dniem, miłym dniem. Możecie otrzymać jakąś niespodziankę. Śmiało możecie się wybierać na wszelkiego rodzaju randki, takie pierwsze spotkania. W dniu dzisiejszym też możecie poznać osobę dużo młodszą od siebie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, w dniu dzisiejszym możecie mieć wrażenie, że wszystko możecie, że macie bardzo dużo siły, a poczujecie się jak tacy bogowie. Tak więc możecie śmiało wychodzić do ludzi, do świata z nowymi projektami. Możecie robić to, czego kiedyś się baliście zrobić. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym też macie szansę poznać kobietę, która jest taką bardzo silną kobietą, która jest osobą bardzo seksualną, która potrafi oczarować, tak jakby ujarzmić swoim wdziękiem. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, w dniu dzisiejszym możecie mieć wrażenie, że jesteście w takiej swojej bańce, że cały czas jesteście w swojej strefie komfortu, że Są jakieś ograniczenia, ale te ograniczenia są tylko i wyłącznie w waszej głowie. Jeżeli planujecie rozwiązać jakiś problem, to pamiętajcie, kochani, że najłatwiejsze rozwiązania są najlepsze. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Lwa, jest to bardzo miły, sympatyczny dzień. W dniu dzisiejszym możecie poznać osobę, przy której troszeczkę bardziej Wam zabije serce. Tak więc jeżeli na przykład jesteście osobami samotnymi, to jest to bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju randki, na wyjścia towarzyskie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj karty pokazują możliwe jakieś bóle, jakieś migreny, możecie ogólnie się czuć bardzo źle fizycznie. Tutaj też karta może informować, żebyście, kochani, nie przesadzili z napojami wyskokowymi. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karta informuje o jakichś miłych spotkaniach. Tutaj też jest to bardzo dobry dzień właśnie na wszelkiego rodzaju wychodzenie na randki, na wychodzenie do ludzi, na pokazywanie się w towarzystwie, na zakładaniu wszelkiego rodzaju jakichś kont na portalach randkowych. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z jakimś starszym mężczyzną. Jeżeli na przykład jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać na mężczyznę już do takiego stałego związku. Jeżeli na przykład szukacie pracy, też jest to bardzo dobry dzień na składanie CV. Jeżeli planujecie na przykład otworzenie własnej firmy, to też jest to bardzo dobry dzień. W dniu dzisiejszym też możecie śmiało ubiegać się o wszelkiego rodzaju podwyżki i awanse. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj karty informują, że w dniu dzisiejszym możecie odnieść wrażenie, że wreszcie w waszym życiu coś ruszyło. Tutaj karty mogą informować, że jest to bardzo dobry dzień na zakup wszelkiego rodzaju pojazdów, do przemieszczania się. Karta też może informować o różnego rodzaju wyjazdach, a także karta może przestrzegać przed zbyt dużą prędkością na drodze. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, tutaj karta informuje o różnego rodzaju plotkach, ploteczkach, jakichś niedomówieniach. Możecie wy się czegoś dowiedzieć na swój temat lub też to wy możecie powiedzieć coś na temat innych osób. Tak więc, kochani, też uważajcie na to, co mówicie, szczególnie jeżeli to nie są jakieś potwierdzone informacje. Ale tutaj też karta może informować o tym, że zechcecie wreszcie zainteresować się czymś, wykonać jakieś takie pierwsze kroki, jeżeli chodzi o kwestie, które od dawna w pewien sposób Was interesowały. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku wodnika, tutaj karta informuje, że dzień dzisiejszy może być dość takim ciężkim dniem, takim depresyjnym. Możecie poczuć, że znowu ktoś Wam, że tak powiem, wsadził nóż w plecy. Możecie się zawieść na kimś bardzo bliskim. Tutaj karta też oczywiście pokazuje, że cokolwiek byście nie przeżyli, to pamiętajcie, kochani, że i tak się podniesiecie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobą starszą, z kobietą. To może być kobieta z waszego bliskiego otoczenia, matka, babka, jakaś ciotka na przykład. Możecie się dowiedzieć o jakichś narodzinach jakiegoś dziecka, o jakiejś ciąży. Jeżeli to na przykład wy planujecie dziecko, to też jest to bardzo dobry moment właśnie na takie kwestie. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to też jak najbardziej możecie w dniu dzisiejszym poznać kobietę do stałego związku. Też jest to właśnie bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju otwieranie własnych firm, własnych działalności gospodarczych. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Życzę oczywiście cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!